Sprawczość, efektywność działania w naszym życiu. Jeden z komponentów, który bezpośrednio przekłada się na poczucie szczęścia w naszym życiu, na poczucie spełnienia, a więc tak jak chcemy, jak planujemy, tak samo dzieje się w naszym życiu. Czujemy się całkowicie inaczej, jesteśmy nieszczęśliwi wtedy, kiedy nasze codzienne zamierzenia, plany nie materializują się w naszym życiu, kiedy nie mamy takiej mocy sprawczej, która sprawia, że to, co chcemy, tak samo dzieje się w naszym życiu. Ludzie robią tak, że chcą dopasować świat do siebie. Chcą myśleć cały czas tak samo i robić to samo, ale spodziewają się innych rezultatów na zewnątrz. Ludzie chcą dopasować świat do siebie, wysyłają na coachingi swoich bliskich, bo uważają, że wtedy będą mogli się z nimi dogadać. Myślą o tym, żeby wszystko na zewnątrz się zmieniało, ale oni, żeby pozostawali tacy sami, żeby pozostawali niezmienni. Jest jednak trochę inaczej. W życiu jest tak, że podobne przyciąga podobne i jest tak, że to, co sobą wyrażamy, to samo spotykamy na zewnątrz, to samo dostajemy na zewnątrz. Jeżeli zadziałamy z poziomu złości, to napotkamy na zewnątrz złość. Jeżeli zadziałamy z poziomu poczucia winy, zaczniemy wskazywać winnych, to kiedyś my zostaniemy wskazani jako winni. Jeżeli zadziałamy z poziomu strachu, to ten strach gdzieś do nas wróci. Jeżeli zadziałamy z poziomu akceptacji, to spotkamy się z akceptacją. Jeżeli zadziałamy z poziomu mądrości, z poziomu wsparcia drugiego człowieka, to z tym samym spotkamy się na zewnątrz. To, co dajemy, to samo wraca do nas, tylko zwielokrotnione o kilkaset, kilka tysięcy razy bardziej. Jeżeli spodziewasz się zmiany w swoim życiu, jeżeli chcesz przeprowadzić zmianę w swoim życiu, to musisz zacząć od siebie, bo z twojej świadomości wyrastają emocje, a z tych emocji powstają pewne myśli. Myśl przekłada się na to, co mówimy, co wypowiadamy. To, co mówimy, słowa przekładają się na nasze przeznaczenie. Należy myśleć o tym, o czym myślimy, być świadomym tego, co mówimy, po to, żeby działo się w naszym życiu, abyśmy robili to, co nas wspiera, po to, aby działo się w naszym życiu jak najlepiej dla nas. Każda zmiana, jaką zaczynamy, powinna zaczynać się od wewnątrz. Zaczyna się od wewnątrz. I nie chodzi tylko o słowo powinna, bo i powinienem, powinieneś. Ja miałem w swoim życiu tak, że w pewnym okresie wszystkich dookoła oskarżałem o to, że nie jest w moim życiu tak, jak bym chciał. Znajdowałem zawsze powód, zawsze znajdowałem osobę, na którą potrafiłem zrzucić moje słabości i to, dlaczego mi nie wychodzi. Jednak na szczęście trwało to już tak długo i zakończało się takim cierpieniem dla mnie, że byłem zmuszony do tego, abym trochę inaczej spojrzał na życie.
Abym spojrzał w ten sposób, by zacząć poszukiwać zmiany w sobie. Jeżeli chcę planować zmianę w swoim życiu, jeżeli chcę, aby coś się zmieniło w moim życiu, to muszę zacząć od siebie. To nie mogę polegać na tym, abym wykorzystywał w ten sam, tylko mocniejszy sposób, sposób myślenia czy sposób działania, jaki miałem do tej pory, ale muszę po prostu zacząć myśleć i działać całkowicie inaczej. Jeżeli chcesz skutecznie wprowadzić zmiany w swoje życie w tym roku, to pozwól sobie na sprezentowanie programu Architekt Sukcesu. Programu, który pozwoli Ci mieć o wiele więcej siły w codziennym działaniu, bardziej precyzyjnie i skutecznie wprowadzać zmiany, które założyłeś, przeprowadzi Cię przez te zmiany. Pozwoli Ci na o wiele lepsze i precyzyjniejsze planowanie oraz przeprowadzenie wszystkiego z odpowiednią motywacją i w odpowiednio skuteczny sposób, taki, jakiego brakowało Ci do tej pory.